Hej, siemano ludziska, z tej strony Rashibo. Jest ze mną House.
Mhm.
I lecimy do Tartarus Station, czyli drugiego z dodatków.
Really?
Really? Dobra.
Jakie dobra.
Dobra.
Wczytywanie.
You have discovered Outpost Tartarus Station.
Our story began when the Hyperion Corporation decided they'd had enough of the treasure hunters.
O nie.
With the vault on lockdown, they had served their purpose, and now they were a drain on the economy. Why pay full price for weapons when you can take a five-finger discount off the nearest corpse? Hyperion was looking to clear up the drain, but those guys were one tough hairball.
I thought you said the treasure hunters were the dream. Now they're the hairball?
Well, yes, you see, the treasure hunters were blocking the flow of, and the grimy buildup of money and,
This metaphor stinks.
Shut up! Point is, Hyperion had a plan. The treasure hunters could handle all manner of beastie, bandit, and battalion, but they weren't expecting the interplanetary ninja assassin Claptrap. This Claptrap was programmed to take our boys out indirectly. Trapping, poisoning, spreading catty rumors around town. Nothing was off limits. He was smart, too smart. He looked around and didn't like what he saw. Claptrap's being subjugated, humiliated, obliterated. What we call programming, he called slavery. So he rallied his fellow Claptraps and turned them against their corporate masters. What started as a rebellion became a revolution. And take a wild guess who Hyperion called to clean up the mess.
Dobra, spoko.
Wiecie.
<laughs> Zbuntowane claptrapy.
Co nie jaraj.
<laughs> Nie wiem, co jarali. Ale dobra, jest to dodatek z buntującymi się claptrapami. Już tak nie leć, już tak nie leć. Zmień sobie perka przede wszystkim. A w sumie mi eksplozyw pasuje. Ja sobie wezmę eksplozywy. Będzie jak zalewala.
Atomic batteries to power, turbines to speed. Ooh, I wonder what this does.
Znowu ta suka. Znowu ją musimy oglądać. A, pędzlujesz skrzyneczki, widzę. Dobra.
Ale się musi zgadzać.
What do you need, an invitation?
Tak.
Come here.
O Boże.
I'm going to need another reactor to generate the 1.21.
Club component.
Oh, hey, hello.
Welcome to my secret lab.
Dobra.
Kampa? Nie. Się sprzedam.
Co, masz karabin?
Nie, kamperka.
Dobra. A ty tam u góry siedzisz jeszcze?
Gdzie u góry?
No nie, bo ja tu na dół zlazłem już.
A po co?
No bo chyba tu mamy iść, nie? Dobra. Ja nie wiem, ja tam nadal znalazłem skrzyneczkę do opędzlowania. Hyperion Dump. Okej.
Kłaczek.
Dokładnie. Dobra. I teraz musimy gdzie lecieć dalej?
Teraz musimy się mapa wczytać.
No tak. A ja już opędzluję skrzyneczki.
Jebany pędzel.
Dzięki.
Nie zamaca.
<laughs> No jednak Bandit Maruder.
Gdzie?
Tu był. A ten drugi.
No chodź tu, no. O, stój w miejscu, jak sobie strzelam.
O. Dobra.
O. Ryj? O Jezus, znowu wielkie bydle wpadło.
Za tobą. Zabij ty go. Ach. O, Michał, Michu, Michu. Czyli ta twoja papierowa syrena. Oj, w złym momencie co robiłem.
Potkłeś się?
Nie, gdzieżby. <laughs> Jezu, zdrówko.
To nie ja.
Jak nie? Jak ty. Dobra.
Rybka.
Chyba ta bańka ma myśl, co?
Idź pan gdzie chcesz.
Czekaj, zobaczmy na mapie. O Jezu. Co? W ogóle źle idziemy.
Też minąłeś.
W lewo, w lewo, będzie taka duża wieża.
A, to naokoło też da radę.
No, no, tylko naokoło to wiesz. Będziesz bigą.
Bydy.
No, no dobra, no to bigoj. O Jezus Maria, to jest Gatling, dobra, nieważne.
Dobry. Chyba jednak trafiłem, co?
Halt. Put down your weapons. Hyperion Corporation does not wish to harm the...
Gdzie ty w ogóle, kurde, jesteś?
Spójrz na fapkę mapkę.
No ty poszedłeś w drugą stronę.
To nic.
No ale kurczę, ty opędzlujesz gościa, a ja w ogóle go nie zobaczę.
Chociaż raz. <laughs>
No zdechnij ty, że... O, zdechnij ty, że tam. Wiesz co? Co, zdechniesz?
No jak każesz.
Zdechniesz. Zabiłeś go.
Ja zabiłem.
No, mam taką nadzieję.
Jestem pacyfistą. <laughs> Claptrapa można zabić. W końcu.
No, tylko te klaptra trochę kurna kopią, jak się ci powiem.
Lubię ten dodatek.
No wiedziałem, że się spodoba. Tylko ten Claptrap wybucha przy śmierci. Nie.
Jeszcze któryś tu coś ma do mnie?
Tak, Claptrap Freedom Fighter. Tylko czemu ten Claptrap Freedom Fighter miał strzelbę? Dobra. Który dalej, który dalej? Za tobą. Claptrap Master Samurai, o Boże. Czekam, jakaś w ogóle pompka wypadła. Compare.
FIFA la rewolucja.
No. A moja lepsza.
To
Master Samurai Claptrap. W ogóle nie robimy obiektywa, nie?
też mi nowość. Ja chciałem dojść ładnie, spokojnie, nie mogłem.
Co?
Ja chciałem dojść spokojnie. Oni się na mnie rzucili.
No i tak, tak, oczywiście. Czekaj, to jakiś karabinek podniosłem wcześniej? Nie.
Ach, nic ciekawego. Dobra, w ta bańka, teraz w tamta bańka.
Nie wiem. O, skrzyneczka.
No.
Szczerbo.
No, dla Soldiera. Wszystko.
Coś. Szczerba?
Nie, perk, ale gówniany. Shotgun niestety ci powiem kiczowaty. Ogólnie my chyba zrobiliśmy misję, która powinna być zrobiona później.
Zdarza się najlepszy.
No, dokładnie. To chodźcie teraz wróćmy i zróbmy tak, jak to powinno być zrobione.
O, mam coś dla ciebie.
A co?
Co robisz?
A to weź tam i za chwilę mi dasz.
Już ci wyrzuciłem.
To podnieś ją. No to nie. A co było?
Coś.
A, UFO. Tak, kolejny.
Od razu kolejny.
No przecież ile już UFO-sów mieliśmy tych broni? 3 czy 4? Teraz tędy tu. A oczywiście za daleko pobiegłem. Chodź tym ja tu.
Nie. Foch.
Jeszcze life'ochów nie jesteś kobietą. Dobra, tędy prosto. Musimy i tam się potem przedostaniemy. Najwyżej tędy. Tędy ja, tędy. O, midget. O, był. Dobra, o Jezu, brud. Ach, jak ja ich lubiłem. Ja ich zawsze bardzo lubiłem. Dobra. Dobra. Kolejny. Kurde.
Zmutowany karzeł psycho? What the fuck?
Czy ja to przebiegłem to miejsce, gdzie miałem iść? What the hell. A, bo to było tutaj chyba.
Panie nawigatorze.
Co?
Tak się zjebał.
O. Pistolet chcesz? No to dobrze. Będziesz grzeczny, to dostaniesz.
Nie będę. Co my zbieramy?
To jest na do... Claptrap komponenty. Takie zielone te. Jakby dyski. Wow, ale spajka miałem. To wygląda bardziej, o, jak płyta główna.
Płyta z gówna.
Jest trzeci? No tam, dobra. No zostawiasz tych brutów, tak? O kurwa. Nie no. No z tego zasięgu to ja mu nic nie zrobię. O, podszedł jeden. A, dupa.
Po co ja biegłem?
No i tak byś nie zdążył. Dobra, chodź. Teraz mamy bliżej. I to mamy bliżej we dwójkę.
Czemu coś ich nie pozabijał?
No, bo padłem.
Słaba wymówka.
A tu za to są skagi.
Moje psiny.
No. Twoje bunie.
Aport.
No, one zawsze tak ładnie po naboje biegało, nie? Dobra, czekaj. Teraz co? O.
Teraz mi to loto.
To czemu te skagi schodzą na strzał z tej pompy mojej? O co chodzi? Wyjaśnisz ty mi? Czy nie wyjaśnisz?
No tak.
Dobra.
Dawaj, dawaj mój pistolet.
Jaki? Jaki twój pistolet?
Każdy.
O Jezus Maria. A się dziecko tak do mnie napierdzielała to. Chyba stanie koło wybuchającej beczki nie było zbyt dobrym pomysłem. Dobra, mam tablicę. Dobra, zwiewaj stąd, co nie.
Pozwoliłem ci go zabić?
A zabiłem go w końcu ja czy ty?
Ty.
O, sorry. Za sobą masz maniaka, który nie jest bez życia.
No jak zwykle na dużego, tak?
Wolę tych większych.
Ładnie.
Świetna szmata. Dawaj mój pistolet.
Już, już, już. Tylko stąd wyjdziemy. Dobra, ładnie. Epopeja krwi rozpierdzielu. Dobra, chodź tu. Dobra, chciałeś te pistoleta, tak? Masz tu SMG też. Masz.
Chciałem tylko jedną rzecz, kuźwa.
Masz wszystkie, pobaw się.
Śmieć. Śmieć.
Sprawdź sobie to SMG. Wyglądało ciekawie, chyba.
O. O, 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 o.
A ja czekam na dole.
O.
Co? Co bo? Co bo? Co bo? Bo, bo. Nasty Firehawk.
Wolno pimpu, ale pimpu.
Wolno, ale mocno, nie? Dobra, mam ostatniego chyba. Nie, przedostatniego Claptrapa. Dobra. No i ostatni jest w tej bazie, gdzie byłeś. I tego gościa po gębie prałeś. Beze mnie.
W końcu.
No. Pierwszy boss w tym solo.
W końcu.
No fajnie, tylko ci Pandora pedałki się tu zrespiły na nowo.
W końcu.
O Jezu. No ale taki z ciebie heavy gunner, no.
Wow.
No co, po mojemu. Kilka pistoletów.
Jara się jak.
Dobra, jeszcze kilka pistoletów mi wypadło, chodź.
Na Allegro, na Allegro i na Allegro.
Tu masz rewolwer, a dobra, rewolwerów ty raczej nie używasz. Dobra, czekaj, co teraz mam za misję jeszcze? A, nie ma żadnej.
Żaden.
Żadny.
Tędy do wyjścia?
Tak, w tą bańkę. W to bańka, w to bańka. W ta bańka do exitu. Dobra.
O.
Co?
Sklep.
Szklep? O, szklep się przyda, kupimy sobie naboje. Szklep się przyda. Szklep zawsze na propsie. Shotgun ammo. Dobra, granatów nie chcę.
Co my tu mamy? Dobra, nic ciekawego. Lecimy?
Prawie.
Dobra, teraz sprzedam jeszcze co graty, co mam. Okej. Już. Come on, come on.
Nie przeszkadza, jak na Allegro siedzę.
Spoko. Dobra, to może w tym miejscu zakończymy ten odcinek i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!